Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, no i dzisiaj same świetne wiadomości. Dobry mam humor, najedzony jestem, budowa za oknem, ale cicho, więc nawet może i coś nagram. No i te komentarze, które czytałem, moi drodzy, sama przyjemność. Jestem w szoku, jest to trochę podejrzane, bo nie wiem, co ode mnie chcecie. W sensie jakoś tak nie sądzę, żebyście tacy mili dla mnie byli bez żadnych oczekiwań. Ale mam nadzieję, że jednak się mylę. Tak czy inaczej, dzisiaj bez żadnych wygłupów chciałbym wam podziękować po prostu za to, że jesteście, piszecie te komentarze, dobrze się bawicie na tej serii, no i że po prostu mam dla kogo nagrywać. Także oby tak dalej. No a póki co przechodzimy sobie do świeżej porcji mitów, bawcie się dobrze, no i jeszcze lajka nie zapomnijcie zostawić, to już w ogóle będzie super. No, także lecimy z tematem. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Jeżeli aktualnie znajdujesz się na takim etapie życia, że szukasz jakiejś gry komputerowej, to koniecznie powinieneś zapoznać się z serwisem eneba.com. Możesz tam m.in. właśnie zaopatrzyć się w gry komputerowe, często w całkiem zachęcających cenach. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, także warto tam co jakiś czas zerkać. No i oczywiście w opisie, znajdującym się poniżej, zlokalizujesz wszystkie potrzebne linki. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Hell yeah! Na logikę wilgotnego zboża nie powinno się kosić, a w nocy nadchodzi wilgoć czasami, więc możesz sprawdzić, czy w deszczu będą te kombajny kosić. Aha, no to ma sens. No widzicie, ja zawsze byłem miastowy chłopak, to takich rzeczy nie wiem. No dobra, też w sumie z wiochy pochodzę, ale cymbał ze mnie po prostu. Moi kochani, wpisujemy sobie kod QS, coś tam, to jest na deszcz. W to standardowe miejsce, gdzie badamy sobie oczywiście mity związane z kombajnami. I już z tego, co widzimy, kombajny się zespawnowały i zobaczmy, czy one teraz będą pracować. No moi drodzy, szybko okazało się, że jak najbardziej tak. Także raczej w GTA San Andreas wśród farmerów, rolników, jak zwał, tak zwał, nie obowiązuje zasada, że mokrego zboża się nie kosi. Tak to w skrócie wygląda. Także raczej tutaj te sugestie możemy sobie dosyć szybko obalić, a raczej powiedzieć, że sugestia nie pykła. Hubson, sprawdź, jak będzie nazywać się save, zanim wykonasz pierwszą misję w GTA San Andreas. Ale wy ciekawscy jesteście, utala, nie no fajne, fajne to jest. Aczkolwiek z tego, co mi się kojarzy, to gdzieś to było chyba na odcinku z ciekawostek. Ale żeby nie było, to w tym momencie sobie weźmiemy, włączymy naszego cheat menu, włączymy save game i być może na jakimś tam, o może tu krwawe żniwa. Weźmy sobie tutaj, zapiszmy tę grę i zobaczmy teraz do menu, jak się nazywa ten save. Save się nazywa Początki. No, także chyba można było się tego poniekąd spodziewać. No bo oczywiście, gdy zapiszemy sobie grę po pierwszej misji w grze, no to ona ma, z tego co pamiętam, nazwę po prostu Big Smoke. W sensie ten save, na którym sobie zapiszemy grę, będzie miał nazwę Big Smoke, po prostu. Tak czy inaczej podsumowując, no to ten save ma nazwę Początki.
Właścicieli ze stacji benzynowej może zabić przy użyciu mołotowów i bomb przylepnych. Chodzi tu o misję Tanker Commander. Zatem przechodzimy sobie, moi drodzy, do pierwszego mitu tego odcinka i do misji Kierowca Cysterny, gdzie oczywiście napadamy na stację benzynową w Montgomery, w Dillimore. Nie pamiętam, nie jest to istotne, zapomniałem oczywiście. Ej, co tam się wydarzyło? Co? Ta miejscowość to Dillimore, przepraszam. Ty, ale o co chodzi? Dlaczego to jest otwarte? Jak to tak? To tutaj coś ewidentnie mi nie pasuje. Być może to jest spowodowane tym całym modem Reborn, który mam zainteresowany.
What?
Znaczy <laughs> zainteresowany, zainstalowany, przepraszam. Możemy sobie teraz tych gości w ogóle zabić. Ej, to jest mega podejrzana sprawa. Zobaczmy, co stanie się teraz, gdy podczepimy sobie tę całą naszą cysternę. W sensie jestem ciekaw, co wydarzy się podczas tej cutscenki. Czy ci goście odżyją, czy jednak w ogóle nas nie będą gonić. No tego, moi kochani, to chyba gra nie wytrzymała, no i koniec końców się skraszowała, bo mam czarny ekran, spacja, enter, shift, no nic po prostu nie działa. Wbiłem sobie do wersji bez moda Reborn, no i tutaj jak widzicie doskonale w tym momencie wszystko wygląda jak należy. Zatem, moi drodzy, zobaczmy, czy mam taki łakocie w ekwipunku jak mołotow jakiś, albo o, mam mołotowa, dobra, to na początku sobie mołotowa przetestujemy, czy możemy sobie tych gości zabić przy pomocy tego urządzenia, a właściwie to przy pomocy tej broni po prostu, także rzućmy sobie kilka mołotowów i zobaczmy, czy te gnojki zaczną się palić. No mi się wydaje, że absolutnie nie. W tym momencie w ogóle rzuciłem sobie mołotow idealnie w okno, no i jak widzicie, no chyba tam w ogóle w sklepie żadnych płomieni nie ma. Czy są? Ej, w sumie to z tego co widzimy, płomienie są w sklepie, z tym, że ci goście no tak jakby nie mogą się podpalić, nie podpalają się po prostu od tych mołotowów, no jak zwał, tak zwał. Tak czy siak możemy śmiało powiedzieć, że mołotowy najzwyczajniej na tych panów nie działają. No i w naszej kolejnej próbie oczywiście wykorzystamy ładunki przylepne do tego, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie tych gnojków zabić. Nawalimy sobie tych ładunków naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie wiem co prawda ile będę w stanie, ale myślę, że około 15 sztuk to tak na luzie będę w stanie tutaj sobie na tę szybę zamontować. Ty, no dobra, chyba wystarczy, tak mi się wydaje. No jeżeli ten mit działa, no to na pewno zadziała przy takiej ilości ładunków wybuchowych. Także bierzemy sobie odpalnik,
What?
detonator, jak zwał, tak zwał, i zobaczmy, co się wydarzy, gdy te wszystkie ładunki wysadzimy w powietrze. To będzie niczym wybuch bomby atomowej. Nie no, moi drodzy, jakiś fake to jest, serio. Nie ma takiej chyba możliwości, żebyśmy mogli tych gości zabić przy pomocy ładunków wybuchowych, albo przy pomocy mołotowa, albo prawdopodobnie przy pomocy czegokolwiek innego. No bo taki minigun, no to też zdecydowanie na przykład nie działa. Także jak dla mnie mit ten możemy sobie obalić.
To, że wejście do karetki dodaje CJ-owi trochę życia, to pewnie wiesz, ale w grze jest jeszcze jeden taki wóz. A jest nim wóz, w którym możesz kupić hot doga. Jakby ktoś tego jeszcze nie wiedział, to rzeczywiście jest tak, że jak się wchodzi do karetki, to się otrzymuje trochę zdrowia. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy tam mają jakieś specjalne medykamenty, czy co, ale no tak jest i za chwilę wam to jeszcze na szybko pokażę. Tylko na początku będę musiał trochę CJ-owi życia zabrać. Myślę, że tyle zdecydowanie nie wystarczy, ponieważ no raczej wejście do karetki nie odnawia pancerza, tylko właśnie odnawia nam zdrowie, także weźmy sobie, wysadźmy jeszcze jednego granata, uszkodźmy trochę CJ'a. Zajebiście wyszło, po prostu tego właśnie oczekiwałem. No bez kitu, serio? No dobra, tym razem nie będę podchodził tak blisko tego granata, żeby nas nie zabiło, nawet się udało. No i w tym momencie, jak sobie zwrócicie uwagę na ten pasek życia, to gdy wejdziemy do karetki, to nam troszkę tego życia, tak jak właśnie widzieliście, dodaje. Zatem ciśniemy sobie prosto do tego całego hot dogo go wozu i zobaczymy, czy on też doda nam życie. Jeżeli tak, to będę w szoku, serio, bo nie znałem tej ciekawostki, o ile to w ogóle ciekawostka jest. No tak czy inaczej, mamy już hot dogowóz i w tym momencie sobie do niego, znaczy właściwie to siadamy z motocykla i wsiadamy do hot dogowozu i czy życie się doda? No, o ile w przypadku karetki jeszcze bym to skumał, bo to wiecie, jakieś tam medykamenty mogą być, narkotikueny i tak dalej, o tyle w przypadku hot dogowozu nie mam pojęcia, jak to działa, ale działa. Także mit ten możemy sobie potwierdzić. Zabite postacie na łodzi obracają się głowami w kierunku północy. Czy my przypadkiem żeśmy sobie tego mitu nie badali? Nie wiem, nie pamiętam. No i z uwagi na to, że nie pamiętam, to sobie go raz jeszcze przetestujemy. Przeniesiemy się oczywiście na plażę w Los Santos. Jakąś elegancką łódeczkę sobie do tego zespawnujemy, tylko nie wiem w sumie, jaka będzie idealna. Ja zawsze lubiłem tego całego Jetmax, on był fajny, taki ładny i taki trochę sportowy, nie? Po prostu jest to bardzo fajna łódeczka, na którą jest ciężko wejść, ale koniec końców się udało. Zobaczmy, czy nasze patałachy w ogóle wejdą na tą łódkę. <laughs> Zajebiście. Ale na spokojnie popchniemy troszkę, będzie jak ta lala. Damy radę, nie ma co się przejmować. Szybko się zgrabnie udało, wejdziemy sobie teraz na łódkę, no i poczekamy, aż te nasze ziomki na tę łódkę też wejdą. Oj, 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 coś tu się zbagowało, ale nie, jednak się odbagowało, fantastycznie. No, chłopaki na łódkę weszli, ale czy to tak to ma wyglądać, to bym nie powiedział, co? Bo to, no, to są jakieś cuda bez kitu. No ale okej, zabijmy ich sobie i zobaczmy, co się po prostu wydarzy i czy czegoś ciekawego doświadczymy, czy ja w ogóle mogę ich zabić, ty... Co tu się dzieje, ej? Ja właśnie odkryłem chyba jakąś zajebistą ciekawostkę. Ci goście nie umierają, ej. Oni w ogóle się nawet nie chcą z tej łódki ruszyć. O co chodzi niby? Najgorsze jest to, że ja w ogóle nie będę mógł się ich pozbyć, ponieważ to na pewno sobie badaliśmy, a mianowicie, że w momencie, kiedy mamy zrekrutowanych członków gangu naszego, no to okazuje się, że tacy członkowie, nawet gdy nie siedzą na siedzeniu w łódce, to i tak nie mogą spaść z tej łódki. Nie jesteśmy w stanie ich zrzucić po prostu, nie?
O co tu chodzi? Nie wiem. I chyba raczej się nie dowiem. No dobra, ale zobaczmy sobie, co stanie się z policjantami. Jednego zabiliśmy i drugiego zabijmy. Oj, tego jest ciężko zabić. Okej, udało się i teraz tam podlećmy. W sensie do tej policyjnej łódki i zobaczmy, w którą stronę są zwróceni policjanci. No i kwestia wygląda następująco. Północ mamy tak jakby po prawo od CJ'a, a policjant, którego zabiliśmy, zwrócił się w kierunku południowym, w sensie swoją głową. Także, moi drodzy, po przykładzie tego policjanta myślę, że sprawa jest jasna i mit możemy sobie po prostu obalić. Snapshoty łatwiej zlokalizować, jak CJ ma na sobie gogle termowizyjne. Jestem już, moi drodzy, na lotnisku w San Fierro, gdzie mamy dwa snapshoty z tego, co pamiętam. Mamy też w ekwipunku CJ'a gogle termowizyjne oraz mamy kamerę, żeby nasze snapshoty zlokalizować. I ogólnie teraz tak, jeden ze snapshotów jest tutaj, tylko nie wiem, czy snapshoty są o każdej porze dnia i nocy możliwe do sfotografowania, czy w ogóle ten snapshot, a nie, on był tutaj, przepraszam. Mamy snapshota, tak to sobie wygląda. Jak widzicie, gdy mamy wyłączoną kamerę, on znika, nie? Więc musimy włączyć kamerę i wtedy się pojawia ta cała ikonka i gdy zrobimy zdjęcie, to mamy tak jakby snapshota zaliczonego. Zobaczmy sobie teraz, jak to będzie wyglądać, gdy założymy gogle termowizyjne. Także wkładamy je na oczy. No i moi drodzy, ej, to co się w tym momencie dzieje, jest zdecydowanie całkiem ciekawe, bo jak widzicie, ten cały snapshot zaczyna tak momentami bardzo mocno świecić. Zobaczmy, co stanie się, gdy wyjmiemy sobie teraz kamerę. Nie no, w tym momencie jakby nic takiego się nie dzieje, ale w momencie, kiedy mamy założone gogle termowizyjne i nie mamy wyjętej kamery, w sensie nie mamy jej tak jakby włączonej do robienia zdjęcia, no to ewidentnie ten snapshot jest bardzo fajnie widoczny. Zobaczmy jeszcze, jak ten temat będzie wyglądać na przykładzie tego kolejnego snapshota, który był gdzieś tutaj, pamiętam, na tym czymś, bo nie wiem, jak to się w sumie nazywa, jest to jakaś tam panorama miasta San Fierro, jakiś taki ala billboard, no jak zwał, tak zwał. Tutaj też mamy snapshota, jak widzicie, w tym miejscu dokładnie. No i załóżmy sobie gogle termowizyjne, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądać. I zobaczcie, że sytuacja się powtarza, w sensie snapshot jest fajnie widoczny. W sensie może w tym momencie jakby ciężko powiedzieć, że jest to snapshot, bo po prostu coś się świeci, ale jest to wskazówka, że coś w tym miejscu podejrzanego się znajduje. Czyli, że może być to przykładowo snapshot. Tak czy inaczej, moi kochani, moim zdaniem sprawa jasna i mit ten możemy sobie potwierdzić.
Jeżeli kogoś zabijesz i wejdziesz do karetki, to usłyszysz komunikat o tym, że na danej ulicy znajduje się ranna osoba. No, powiem wam, że ja niestety jestem bardzo sceptycznie do badania tego mitu nastawiony, ponieważ w tym momencie, jak sobie jadę ambulansem, to już nie słyszę żadnego zgłoszenia, nie? Więc także no nie wiem, czy jakiekolwiek w ogóle zgłoszenia w ambulansie się pojawiają, więc no <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak zabiję tego przechodnia, także dobijemy go sobie, teraz szybko biegniemy do ambulansu, wsiadamy, no i sprawdzamy, czy będzie jakieś zgłoszenie, czy też nie. No i cisza. Zabijmy sobie na próbę jeszcze jednego przechodnia, niech to będzie ta kobitka, ona też jakaś taka waleczna ewidentnie. To jest ta laska chyba z triady i dlatego. No tak czy inaczej zabiliśmy ją, wsiadamy do ambulansu i jajco. W sensie, no dalej nic się nie dzieje, także no wydaje mi się, że podejmuję w tym momencie ostatnią próbę, no chyba że być może w ogóle coś źle robię, nie? To napiszcie mi w komentarzu. Zobaczmy sobie raz jeszcze, tylko że nie mogę oczywiście nikogo zabić, chodź tutaj babo, zabijamy ją sobie, okej, kasa wypadła, wbijamy do ambulansu i zobaczmy po raz ostatni. Ponownie nic się nie wydarzyło, także no moi kochani, jak dla mnie sprawa jest jasna i raczej no coś takiego w tej grze nie funkcjonuje. Natomiast tak jak mówiłem, jeżeli coś źle robię, to dajcie mi po prostu o tym znać w komentarzu. Mimo że przemalowanie auta u tej dziewczyny CJ'a z San Fierro jest darmowe, to jak mamy mniej niż 100 dolców, to i tak nie możemy tego auta przemalować. No i tutaj powiem wam, że to będzie bardzo niemiłe ze strony Michelle, jeżeli ten mit się potwierdzi, bo no jak CJ jest przy kasie, to spoko, nie kochanie, nie musisz płacić mi stówki, ale jak CJ ma zero, to a ty gnoju, dawaj stówkę, nie? Tak czy inaczej, gdy wjeżdżamy sobie do garażu Michelle i zobaczymy na stan konta CJ'a po tym, jak auto zostanie przemalowane, no to okaże się, że z konta CJ'a nie została pobrana jakakolwiek gotówka. Czyli no sprawa jasna, tak? Mamy tutaj sytuację, gdzie ten pay and spray rzeczywiście jest darmowy przez to, że Michelle jest dziewczyną CJ'a. Natomiast w tym momencie odejmiemy sobie z konta CJ'a wszystkie pieniądze, czyli walnijmy mu zero po prostu i zobaczmy, co stanie się w tej sytuacji. Czy CJ rzeczywiście nie będzie mógł przemalować swojego wozu? No to zajebiście. Ej, ale w sumie to dlaczego tak się dzieje? No bo skoro jakby nie jest pobierana CJ-owi żadna opłata, to dlaczego potrzebujemy mieć minimum 100 dolców na koncie, żeby zostało auto przemalowane? Trochę jest to bez sensu. No i cała ta możliwość darmowego przemalowania samochodu w garażu Michelle jest po prostu bez sensu. A poza tym, jak pewnie nawet pamiętacie, gdy wjeżdżamy sobie do Pay and Spraya nieuszkodzonym samochodem, to w Pay and Sprayu wówczas to całe przemalowanie jest również darmowe. Jak możecie aktualnie Zauważyć, przemalowaliśmy nasz pojazd i z konta CJ'a nie zniknął nawet 1 dolar. Zobaczmy sobie, co w przypadku Pay Spraya się wydarzy, gdy odejmiemy wszystkie pieniądze z konta CJ'a. Dobra, kasa odjęta, wjeżdżamy do Pay Spraya i czy w tym momencie będziemy mogli przemalować sobie pojazd? Nie możemy, potrzebujemy mieć na koncie 100 dolców. Także garaż Michelle działa dosyć podobnie jak zwykły Pay Spray. Z tym, że wydaje mi się, że chyba jest ciutkę inaczej w przypadku garażu Michelle w momencie, kiedy uszkodzimy sobie pojazd, nie? Bo w tym momencie chyba to całe przemalowanie także będzie darmowe. Zobaczmy, jak to wygląda. No właśnie, pojazd został naprawiony całkowicie za darmo, co w przypadku Pay Spraya nie ma miejsca, ponieważ tam w takiej sytuacji byłaby pobrana opłata. Tak czy inaczej ten mit niestety możemy sobie potwierdzić. Dziękuję wam, moi kochani, że byliście dzisiaj wraz ze mną. Zapraszam was teraz na inne odcinki i jak zawsze na koniec dziękuję patronom za wielkie wsparcie w tworzeniu mojego kanału. Słyszymy się niebawem, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!